Hejka wszystkim, ja jestem Pożyczka7, a to jest kolejny odcinek z BlockStarPlanet i w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie najdziwniejsze nogi na BlockStarPlanet. Są to dokładniej nogi z koła fortuny, możecie się domyślić, jakie to będą. Są to właśnie o te takie, nie wiem sama, czy to są dla robota nogi, czy dla kosmonauty, nie ogarniam naprawdę. Dobra, wymieniam sobie wszystkie moje losy na to. No i zobaczymy, jak one się będą prezentowały. Wyglądają według mnie naprawdę dziwnie. Ale jeżeli jesteście ciekawi, to zostawcie pod tym filmikiem łapeczkę w górę, a ja nie przedłużam. No i zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Okej, także jesteśmy już na budowaniu, no i wybierzemy sobie jakiegoś skinka. W ogóle zobaczcie, możemy zmieniać kolory nawet tej części dolnej. Patrzcie, ale najlepsze są chyba białe. No dobra, szukamy sobie skina jakiegoś, który się pod to w miarę podpasuje. Ten chyba nie, bo jest za mały. Kurde, którego by tutaj wybrać? Ten w sumie byłby ok, ale jakoś tak za duży chyba. Kurde, nie mam pojęcia, jaki tutaj wybrać, naprawdę. O, może być ten. Dobra, mamy skina, stawiamy sobie. Równo postawiłam, czekajcie, sprawdzimy sobie. Tak, jest równo postawione. No i dobra, nie prezentuje się to jakoś ładnie, ale no dobra, zobaczymy. Zmienimy kolor teraz na niebieski. Taki będzie chyba dobry, czy bardziej chyba ciemniejszy zmienimy, bo bardziej... Nie, chyba jednak nie był to dobry pomysł. Wracamy z powrotem na jaśniejszy niebieski. Ja nawet tego nie będę znajomym udostępniała, bo to tak jak to wygląda, to w ogóle łohoho, masakra. Dobra, zapisany. No i przejdziemy sobie jakiś parkour może z tymi nogami w sumie za momencik, ale spójrzcie. No dobra, jak chodzimy. <laughs> Zobaczcie, jak one dziwnie chodzą, jak w ogóle dziwacznie wyglądają. To nie wygląda nawet ładnie. Masakra, spójrzcie, jak w ogóle chodzimy tym, to one się tak dziwnie ruszają, a jak podskakujemy, to również mają takie tempo bardziej zwolnione, ale to nie zmienia faktu, że one są dziwne, spójrzcie sami. Nie, ja po prostu nie mogę z tej części, idziemy na parkour. Jesteśmy sobie teraz na parkurze, no i sprawdzimy, jak mi się będzie przechodziło parkour tym. No dobra, więc już widzę, że jest naprawdę dziwnie. Nogi są... Tak szczerze wam powiem, że troszeczkę bardziej do skinów takich właśnie większych, bo jeżeli robicie skina, który jest bardziej wąski, to nie będzie to za ładnie wyglądało, ale do szerszych skinów właśnie będzie wyglądało dużo, dużo lepiej. Ale wiecie, może kiedyś zrobię taką rzecz, że będziemy mogli wymienić sobie na coś część dolną, na przykład za to dostaniemy jakieś pieniądze albo diamenty i to będzie naprawdę spoko, więc warto, moi drodzy, zbierać wszystkie części dolne oraz wszystkie zwierzaki kupować, bo możliwe, że kiedyś zrobię opcję właśnie tak jak na Movie Star Planet, że przetworz. No i w zamian tego przetworzycie to właśnie sobie na monety albo na diamenty, więc takie coś byłoby spoko. Tu wam odpiszę jeszcze, że nagrywam, bo widzę, że się wypytujecie.
I to będzie naprawdę spoko, więc warto, warto zbierać, ale jeżeli osobom właśnie się to nie podoba, ta część dolna, tak jak mi, to myślę właśnie, że warto zbierać jednak na tego robota za 500 biletów. Tutaj sobie szybko naładujemy jeszcze moc, no bo nie są naprawdę ta część dolna nie jest jakoś piękna. Jest chyba jedną z najgorszych części dolnych, które dotychczas były. Najlepsza część dolna to była w trzecim sezonie, ta spódniczka, ojejku, naprawdę świetna. Najlepsza spódniczka była. Według mnie najlepsza właśnie. I co my jeszcze mieliśmy w Kole Fortuny? Nie pamiętam dokładnie, bo nie wymieniałam wszystkiego, ale były jeszcze takie dziwne nogi dla smoka chyba. Fioletowe, tak, było takie coś. I one w sumie też nie były najlepsze, ale spoko w sumie były. Tak, no, szły do ujścia. Dało radę jakoś z nimi. No a ta część dolna jest po prostu masakra. Nie, nie, nie mój po prostu gust, nie mój typ. Nie lubię takiej części dolnej, ale no. Okej, moi drodzy, udało nam się przejść parkour.
A few moments later.
Także no, co ja myślę o tej części dolnej? Mogliście się domyślić, jak już opowiadałam o niej na parkurze. Także no, według mnie nie warto ją kupić. Nie róbcie tego samego błędu, który zrobiła Pożyczka. Lepiej jak macie VIPa, to zbierajcie od razu na robota, a część dolna niech sobie poczeka, bo naprawdę nie warto. Spójrzcie, jak to w ogóle wygląda masakrycznie. Nie, to naprawdę nie warto tego kupować. Zbierajcie na robota, jeżeli macie VIPa, a jeżeli VIPa nie macie, no to już możecie sobie tą część dolną mieć. Więc moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli on Wam się spodobał, to oczywiście możecie zostawić pod nim łapeczkę w górę oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie nacisnąć ten czerwony przycisk na dole. Możecie również budować dla mnie jeszcze mystery boxy, zapisując je pod nazwą Pożyczka7 Box, bo zrobię część trzecią z boxów, bo zauważyłam, że bardzo Wam się ta seria spodobała. No więc ja się z Wami już żegnam, widzimy się w sumie w następnym odcinku, no i cześć!